Witam wszystkich na moim kolejnym filmie. Dziś będę zagęszczał elektrolit w akumulatorze radzieckimi prostownikami. Chciałem pozdrowić kolegę z kanału Czaja. Jeszcze raz podziękować za promocję kanału. Wpadajcie do niego na kanał. Pozdrawiam jeszcze raz. Żeby nie chlapało. Oba te prostowniki kupiłem na giełdzie. Pierwszy, który używam najczęściej, mój podstawowy, mój ulubiony prostownik.
Ресурс 1.
Drugi, którego używam rzadziej.
Кедр авто.
Za tego dałem, targując się, 18 zł, a za tego dałem 20 zł. Sprawdzimy sobie teraz napięcie na akumulatorze, jakie występuje, ale nie obracaj mi się tu, bo wszyscy chcą Cię zobaczyć. Obecnie napięcie 18,2. Taką ciekawostkę zaobserwowałem odnośnie tych dwóch mierników. Jest różnica? Jest różnica. Który mówi prawdę? Akumulator sobie grzecznie pyrkocze. Robimy gęściutki elektrolit. Od jakiegoś czasu używam takiego areometru. Nazwijmy go firmy Krzak. Powiem Wam, że jestem średnio zadowolony. Po pierwsze, za długi jest ten ogonek. Po drugie, ta gruszka jest za gruba, za sztywna. Bardzo ciężko nabiera się płyn. Różne są wskazania przez to. Jedyny plus tego areometru jest taki, że jest bardzo czytelna ta skala. To mi wygląda na No ja, może i szkło. To nie będzie film o narzekaniu. Zaopatrzyłem się w nowy areometr. No i przyszedł czas, żeby właśnie przetestować go. Oto i on. Wskaźnik naładowania akumulatora kwasowego. Z epoki. Wskaźnik naładowania akumulatora kwasowego. Co to za autko? Ktoś wie? Czy to jest prawdziwe, czy ktoś sobie takie wymyślił i narysował? Proszę o informację w komentarzu. No to co? Otwieramy. Co znajdę w środku? Wszystko. No dobra. Może być tak. Co możemy zaobserwować? Jak mniej więcej on będzie wyglądał?
Wskaźnik służy do określenia stanu naładowania akumulatora kwasowego. Przed pierwszym użyciem wyjąć pływak z pipety. Odwinąć go z bibuły i ponownie w niej umieścić obciążeniem ku końcówce.
No to co? Wyciągamy pływaczek z pipety. No, trochę skromniejszy.
Pływający swobodnie w pipecie. Pływak wskazuje na trzpieniu stan naładowania akumulatora.
Może go złożymy teraz. No, jest takie. Może z tej strony damy to. Tak to się przedstawia.
Kreska R, pole czerwone, oznacza celę akumulatora wyładowaną. Odpowiednio 1,15 g na centymetr sześcienny. Kreska SN oznacza celę częściowo naładowaną, odpowiednio 1,23 g. Kreska N, pole zielone, oznacza celę bardzo dobrze naładowaną, odpowiednio 1,25 g. Pomiar należy dokonywać w temperaturze 20 stopni.
Nawet guma nie śmierdzi, ani nie jest popękana. Kolor pomarańczowy. W środku nawet jakaś tu jest karteczka. Wskaźnik naładowania akumulatora. Proszę bardzo. Tam troszkę kleju, troszkę chyba oszczędzali.
No jedynie co można się przyczepić do tego wskaźnika. Jest bardzo mało czytelny, ale zielony, czerwony na oko zawsze można określić. 1,30, 1,25, 1,20, 1,15. Bo ta guma to jeszcze do dzisiaj ją czuję. Jak pachnie niemiło. A tu nic, mięciutkie. No nawet słychać. No i tu jest to samo. Tutaj nic nie jest wybite. O, tutaj coś mamy.
Spółdzielnia Rzemieślnicza Żoliborz. Warszawa, ulica. Wskaźnik naładowania akumulatora kwasowego. Cena. No, na pewno nie 80 groszy. Tu nie widać tego. Rok produkcji 88 prawdopodobnie. 1988, zgadza się.
Kurde, ciasno tutaj dzisiaj. Na tym moim kanale. No to co, testujemy go. Kurde, tego to można sobie postawić, o i stoi, proszę bardzo. Można sobie go tutaj o przekręcać, patrzeć, jak to się wszystko przedstawia. No prawie, że na zielonym polu. Gęstość się piękna robi. Proszę bardzo. Kurde. Ale maszyna, sprzęt. Rocznik 88. Ładowanie akumulatora dzisiaj to jest tylko sama otoczka. Chciałem Wam pokazać ten areometr właśnie. No troszkę się przykleja, no troszkę przeszkadza to w odczycie, ale jest, wydaje mi się, no jest lepszy. Przede wszystkim za jednym zamachem łapie jednakowo równo. Płyn nie trzeba poprawiać. To jest właśnie gęstość wody. Bardzo gęsta jest.
No, przepuszcza coś, ale tylko dwa razy. Podsumowując, tak właśnie się prezentują obydwa. Temu daję plus za skalę, a temu daję minus za skalę. Jest średnicowo większy. Ten jest węższy, ale z kolei wyższy. Dzióbki się tak prezentują. No dla mnie jest bardziej ten, odpowiada mi. Normalnie ta guma to jest taka ala silikonowa nawet bym powiedział. Mięciutka jak. Naprawdę fajny areometr z epoki. Wskaźnik naładowania akumulatora kwasowego. To jeszcze nie areometr, tylko wskaźnik. Ile z niego wyciągnę? No, piąteczkę. Teraz Wam pokażę, jak pracuje ten drugi, mniejszy prostowniczek, który jest schowany. Nie widać go, ale zaraz będzie go widać. Jest o jeden prostownik za dużo. O, lampeczka się zaświeciła. No, żarówka jest potrzebna do tej opcji. Tak to właśnie działa. W tej chwili nie ładuje. Zaczyna ładować w cyklach. Teraz ładuje około 2,5 ampera. Tak pokazuje amperomierz. Przerwa. W tym czasie 5-watowa żaróweczka na 12 V rozładowywuje akumulator.
No i znowu. I tak w kółko. Odsiarczanie akumulatora. Jak się podobało, zostawcie łakocie. Jak się nie podobało, to nie. Pozdrawiam. Na razie, cześć. Na zdrowie, dziękuję.